Dzień dobry, witamy Was ponownie. Ponownie witamy razem z naszymi dziećmi w kolejnym odcinku. Dziś jest dzisiejszy temat tej serii Kochanie, a czasem wyzwanie to bunt nastolatka. Ten y, budzący grozę w życiu niejednego rodzica okres, który nie w sposób nieunikniony nadchodzi. Jest nawet takie powiedzenie, że dzieci jak są małe, to są y, tak słodkie, że chciałoby się y, je zjeść, a gdy mają lat na, na naście, to się żałuje, że się tego wcześniej nie zrobiło.
Stawiamy pytanie, czy konieczny jest w życiu każdego młodego człowieka taki okres buntu, czy konieczne jest e, trzaskanie w domu drzwiami, e, wyrażanie swoich emocji, krzyki e, i, i, i sprzeciwianie się rodzicom?
Ponieważ jestem trenerem, coachem, mentorem także dla rodziców, szczególnie dla ojców, ale czasami pracuję też z dwojgiem rodziców i trafiają do mnie zwykle w takich sytuacjach i wchodzą i na wejściu mówią, no nasz syn czy nasza córka jest w ogóle nam nieposłuszna i, i, i po prostu mamy mnóstwo problemów wychowawczych i, i po prostu w żaden sposób nie słucha, mogę powtarzać, prosić, grozić, cokolwiek, ani prośbą, ani groźbą, po prostu nic nie działa. I wtedy moje pierwsze pytanie do takich rodziców, których sadzam sobie mniej więcej tak na takiej kanapie, pytam, a wy jesteście sobie posłuszni? I wtedy oni zastanawiają się, czy dobrze usłyszeli i ten, ja widzę, widząc zmieszanie w ich oczach, mówię, pytam, czy wy sobie nawzajem jesteście posłuszni? Ale jak to? To dziecko ma być nam posłuszne. No właśnie, czy my jesteśmy sobie nawzajem posłuszni? Jeśli my nie jesteśmy jako rodzice sobie posłuszni, ani nie jesteśmy nikomu posłuszni, dzieci mają szansę tego widzieć, to w cudzysłowie mówiąc, program posłuszeństwo jest niewgrany. <laughs> Nie ma, nie ma, nie ma w, w, w software'ze naszych dzieci, nie ma programu posłuszeństwo. To my modelujemy posłuszeństwo, to my modelujemy relacje autorytetu. I jeśli modelujemy bunt wobec siebie samych jako małżonkowie i rodzice, jeśli prezentujemy bunt wobec władzy, autorytetów i tak dalej, no to po prostu nasze dzieci ten program znają dobrze i świetnie go obsługują.
Patrząc na naszą rodzinę, na nasze dzieci, yy, chcemy wam powiedzieć, że bunt nastolatka nie jest konieczny. Przynajmniej nie jest to bunt skierowany przeciwko własnym rodzicom. Oczywiście są w życiu każdego z nas, pewnie każdy z, każdy z nas miał taki czas i nasze dzieci też miały taki czas, kiedy, kiedy odkrywały właśnie swoją tożsamość, kiedy buntowały się przeciwko jakimś przyjętym zasadom takim ogólnym. Natomiast chcemy powiedzieć, że, że może być tak, że ten bunt nie będzie skierowany przeciwko wam jako rodzicom.
I wtedy jest szansa, że nie tylko nie będzie przeciwko wam, ale że dacie szansę swoim dzieciom przejść ten bunt w, bunt w sposób sensowny, pożyteczny, budujący, rozwijający, ponieważ te, ten bunt, tak to nazywamy, de facto jest przejawem ich dojrzałości coraz większej, przejawem tożsamości ze sobą i zauważenia odrębności od reszty świata, od swojej grupy rówieśniczej, od swojej rodziny, nawet od tych najbliższych. najbliższych. Oni tą odrębność potrzebują zdobyć, żeby rozumieć, znać i żyć swoim własnym życiem, a nie życiem rodziców. No i tu pytanie do was. Jak nam się udało? <laughs> czy, czy żyjecie naszym życiem, czy swoim? Jak, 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 jak z tym buntem było?
Tak, to, to jest... Yy, lubię takie pytania, bo to jest bardzo praktyczne pytanie, jak to zrobić. I myślę, że tutaj tak naprawdę największą rolę, yy, w, przynajmniej w moim przypadku, odegrało to, że zostałem nauczony, nauczony, to było nauczenie przez doświadczenie, czym jest tak naprawdę autorytet i bycie w autorytecie, bo powiedzieliśmy o, o posłuszeństwie, ale autorytet to nie tylko posłuszeństwo i też nie tylko zaufanie, ale autorytet to też troska, troska o tą relację, którą mamy, którą mamy z rodzicami. I ja po prostu zostałem nauczony tego, że to posłuszeństwo rodzi bezpieczeństwo, rodzi zaufanie i że to wszystko, co mówią rodzice, wynika z troski. I ten, te moje takie właśnie jakieś zrywy, chęci właśnie usamodzielniania siebie w myśleniu, w działaniu, było mi przez to łatwiej podporządkować posłuszeństwu i wchodzić w błogosławieństwo, ale również w dialog z autorytetem, z rodzicami. Dialog i rozmawianie, rozwijanie relacji.
Czasami ostry dialog.
To nieważne jakby jak ostry, ważne, żeby doszło do komunikacji, żebyśmy po prostu się wzajemnie usłyszeli.
Myślę, że, że to, co, to, co też jest taką największą wartością i, i, i pozwala nam właśnie nie trwać w buncie i jakiejś niezależności względem siebie, to są właśnie nasze relacje. I o ile głębokość tych relacji właśnie nas zabezpiecza, nas zabezpiecza właśnie przed buntem, przed, przed niezależnością. Pamiętam takie sytuacje właśnie z dzieciństwa. No tutaj Mikołaj był tutaj taki jedną z historii, którą pamiętam. Nie wiem, ile miał lat, dziesięć, jedenaście, no ale to był taki już okres, kiedy dzieci chcą nam pokazać, że, że one decydują o tym, co chcą robić. No i oczywiście był problem z komputerem, z graniem na komputerze. I pamiętam, że była taka sytuacja, kiedy ja już tam podeszłam do niego i mówię mu, że już dosyć i, i, i chciałabym, żeby skończył. I chciałam, on powiedział, że nie skończy, w związku z tym, no to ja mówię, no to oddaj mi komputer. On mówi, nie, absolutnie on tego komputera mi nie odda. Więc no, ja stanęłam i byłam bezradna. No, gdyby był Michał, to pewnie bym go zawołała i powiedziała, że no słuchaj, weź no doprowadź tutaj tego młodego człowieka do porządku. Natomiast no ja jako kobieta stanęłam i, i tak naprawdę, no nie wiem, no przecież nie będę, mówię, się z nim, nie wiem, wyrywała mu tego komputera i, i siłowała się z nim. I doświadczyłam wtedy czegoś takiego, że zrobiło mi się bardzo przykro. Zrobiło mi się przykro, no i po prostu odeszłam. Mówię, no tak też przez chwilę się oddaliłam i zastanawiałam się, co, co, co zrobić, nie? No bo tutaj powinnam być konsekwentna, powinnam tutaj jako matka stanąć i zrealizować to, co sobie postanowiłam. Natomiast no, ja gdzieś tam czułam głęboko, że no nie, no nie w tej chwili i nie tak. W związku z tym oddaliłam się, pamiętam, że nawet chyba krótko się pomodliłam i, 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 i zapytałam Ducha Świętego, co tu zrobić w tej sytuacji. I wiecie, było tak, że rzeczywiście Mikołaj za jakąś wcale niedługą chwilę się zreflektował, że mi się zrobiło przykro. I dla niego był to taki właśnie zapalnik, żeby rzeczywiście zostawić ten komputer, żeby przyjść mnie przeprosić, tylko dlatego, że mi się zrobiło przykro i tylko dlatego, że mieliśmy właśnie ze sobą relację, yy, głęboką relację właśnie i ze względu na to, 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 to tak mi się to też, jak często, jak ten przykład mi się przypomina, kiedy myślę o bojaźni Bożej, yy, kiedy myślę właśnie o posłuszeństwie Bogu, tak, że, że, że ja chcę być Mu posłuszna nie ze względu na to, że, że ja się Go boję i że On wywiera na mnie presję, że mam coś zrobić, tylko ze względu na to, że Go kocham i, i że ta moja relacja z Nim może być piękna.
Ja potwierdzam tą, tą historię, ja nie do końca ją pamiętam, w sensie tą dokładnie, pewnie, pewnie miałem właśnie jakieś dziesięć dziewięć lat, ale, ale wiele innych historii, w których podejmowałem decyzje ze względu na relacje z rodzicami, a nie ze względu na przymus, przymus czy posłuszeństwo, zdecydowanie.
To było dla mnie ważniejsze.
I też w tym wszystkim jest tak, że w autorytecie i właśnie w tym całym próbowaniu się zbuntować istotne jest to, że ja muszę wiedzieć, że mam wolność i do tego jestem bezpieczny i e, z tatą bardzo dużo takich, takich rzeczy było. E, choćby właśnie ta, ta historia z samochodem.
Ponieważ mój ojciec uczył mnie jeździć samochodem, gdy miałem dwanaście lat, to ja moich synów też postanowiłem, zresztą córkę tak samo, uczyć tego od wczesnych lat. Oczywiście na polnej drodze, na bezpie- bezpiecznych warunkach, nawet na prywatnej drodze. No i właśnie mamy taką legendarną historię w rodzinie, jak to uczyłem Mikołaja jeździć. Wyjechałem naszym nowo, chyba dwa dni, trzy dni wcześniej kupionym samochodem z bramy i nie odkręciłem kół. I poprosiłem, żeby Mikołaj zajął miejsce kierowcy, no i on ruszył. Jako nie bardzo jeszcze wprawiony kierowca nie zdążył odkręcić kierownicy, uderzył w słupek. No i oczywiście tam zniszczył kawałek samochodu. No, był tym poruszony, może nawet prze, przestraszony.
Bardzo. Bardzo. To był, był pierwszy, bo wiecie, kiedyś tata uczył mnie jeździć, to nie wiem, siadł, sadzał mnie na kolanach czy coś. To był pierwszy raz, kiedy ja usiadłem sam na fotelu kierowcy, musiałem sam puścić sprzęgło. I tata mówi, powoli puszczaj sprzęgło. Ja powoli puszczam sprzęgło. A nagle samochód rusza i rusza w ogóle, ja byłem pewien, że on pojedzie prosto, delikatnie, pełne zaufanie. I nagle skręca w lewo w ogóle, nie wiem, czy w ogóle, dla mnie to było ułamek sekundy, po prostu uderzyłem w ten słupek. Byłem przerażony i bardzo, bardzo przejęty.
I ja patrząc na jego takie poruszenie, przerażenie, pytam się, Mikołaj, a kto poniesie konsekwencje? Na kogo ewentualnie mama będzie zła za zniszczenia? Mikołaj się tak zastanowił i mówi, no na ciebie. <laughs> Ja mówię, no właśnie, jesteś bezpieczny. Ja potem skorzystałem tej, z tej lekcji, mówię, a pomyśl sobie, co by było, gdybyś sam wziął kluczyk i sam uderzył w bramę. I, i kiedy, kiedy rozmawiałem z Agnieszką po, po tym całym zajściu, to mówię, wiesz co, to zupełnie tania lekcja, jeśli chodzi o naukę autorytetu i, i szacunku dla autorytetu. Zupełnie mógłby być dwa razy bardziej rozwalony i tak bym nie, nie żałował, e, ponieważ Mikołaj z tej akcji nauczył się znacznie więcej, niż moglibyśmy e, przypuszczać. Ale myślę, że to jest nasza rola jako rodziców, to znaczy otoczyć ochroną. Autorytet to ochrona i poczucie bezpieczeństwa. Kiedy działasz w moim autorytecie, z moim błogosławieństwem, to nieważne, nawet jak coś walnie, jak coś się zepsuje, jak zniszczysz coś nawet, to i tak nie ty ponosisz odpowiedzialność. Jesteś absolutnie bezpieczny, nawet kiedy coś nie wyjdzie. I to jest nasza rodzicielska rola, która w okresie dojrzewania naszych dzieciaków myślę, że się znacząco uwydatnia.
I może nie jest zawsze łatwo trwać w tym autorytecie. Tutaj nasza córka uczy się tego na przykład, yy, głównie tutaj kwestia szkoły, tak, zwłaszcza muzycznej, tak, gra na wiolonczeli.
Muzycznej zwłaszcza.
Gabrysia, chcesz tak szybciutko coś powiedzieć? Bo już czas nam się kończy chyba.
No, y, bardzo, y, bardzo trudne jest to, jak rodzice mówią o czymś, że mam coś zrobić albo coś w tym stylu.
Że, że zaganiają mnie do grania na wiolonczeli, bo co nie muszę grać codziennie, powinnam, to jest lepsze słowo na to. Em, I, <laughs> i albo jak dostanę jakąś e, słabszą ocenę, mm, to jakby od razu jest e, takie nałożenie na, te, na ten przedmiot albo na to. I jakby ja wiem, że rodzice to robią z troski, ale jakby wiem też, że to jest bardzo denerwujące, albo że jestem w szkole i przychodzę ze szkoły i od razu są pytania o szkołę, a jakby no to nie jestem po szkole, więc mam dosyć szkoły na ten czas.
Także, także my jako rodzice, tak, także my jako rodzice też jeszcze musimy się dużo uczyć, aby ten swój autorytet sprawować właśnie z miłością, y, troską i nie wywierać presji, tak, na naszych dzieciach.
I pytania są tylko o szkołę, więc...
Tak.
Ja też chciałem się zwrócić do wszystkich młodych, którzy, którzy nas słuchają, bo, bo to też jest, jest duża, im, im jesteśmy starsi, tym, tym większa jest na nas też odpowiedzialność yy, w tym, żeby dbać o tą relację z rodzicami, żeby nie, nie dawać im na każdym kroku yy, dawać znać, w sensie, że nie chcemy ich już w swoim życiu, że już sobie generalnie najlepiej, żeby nie mówili, bo nas to denerwuje i żeby w ogóle mogłoby ich nie być. No, wiem, że, wiem, że jest tak, że, że czasami by się chciało, albo cały czas by się chciało, ale y, to jest naprawdę ważne, że po naszej stronie, żebyśmy też dbali o tą relację, troszczyli się też, troszczyli się o rodziców i um, myślę, że ta decyzja po naszej stronie też jest bardzo ważna, że chcemy tej relacji, że nie rezygnujemy z naszych rodziców.
Ten, ten, ten czas dojrzewania jest szczególnie ważny. Roztaczanie ochrony nad, nad naszymi dziećmi w tym czasie jest szczególnie ważne. W związku z tym oni, ich uzyskiwanie dojrzałości, okres dojrzewania, samodzielności w myśleniu, w działaniu, w decydowaniu, dziejące się pod naszą ochroną, ochroną naszego autorytetu, sprawia, że są bezpieczni. Sprawia, że nasz autorytet jest prawdziwy, bo oni są bezpieczni i to im daje dobry start w dojrzałe, dorosłe życie. Ja myślę, że zakończymy modlitwą. Chcielibyśmy się pomodlić o to, byśmy potrafili dobrze sprawować autorytet. Ojcze, Ty nie jesteś dla nas agresywny, nie jesteś opresyjny. Nie stosujesz na nas przemocy, choć masz potężną moc, władasz całym światem. Daj nam rodzicom być łagodnymi, daj nam być nieagresywnymi, daj nam być nieopresyjnymi, ale łagodnymi, opiekuńczymi i chroniącymi nasze dzieci, trwającymi w, blisk- trwającymi w bliskości, zwłaszcza w tym okresie dojrzewania, w tym okresie uzyskiwania dojrzałości i dorosłości. Daj nam szczególną, szczególną wrażliwość i bliskość z naszymi dziećmi.
Proszę Cię, Ojcze, O to głębokość naszej relacji z Tobą, ale też tą głębokość relacji ze sobą nawzajem, z naszymi małżonkami, z naszymi dziećmi, w naszych rodzinach, też w dalszych rodzinach. Byśmy doświadczali tej głębokości, żeby z tej głębokości właśnie płynęła bojaźń, że chcemy dla siebie być właśnie miłujący, że chcemy sobie służyć właśnie ze względu na to, że, że się kochamy. Także proszę Cię, uzdalniaj nas do tego, obdarzaj nas miłością, bo tylko Ty jesteś miłością i Ty jesteś zdolny nas właśnie w to tylko wyposażać, tylko Ty.
Amen.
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 Dziękujemy wam serdecznie, pozdrawiamy i mamy nadzieję do zobaczenia.
Do zobaczenia.